Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, gdzie ze mną Puzonik i Iwanek.
Hej, witajcie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy serdecznie, moi drodzy, na Case Hack, oczywiście na starcie z kodem P P P P P. Gilathiss macie dwadzieścia procent więcej przy każdym doładowaniu,
Gelatos.
Gilathiss.
jednego dolara na start, albo cztery złote. Ja nie mówię tak jak Puzonik, jakby mnie ktoś kopnął w krocze. Tylko ja mówię normalnie, Gilathiss, tak wiecie, tak?
Gilathiss! To ja ci powiem.
A, ja, ja. No, do każdych stu złotych dwadzieścia złotych więcej.
Obajrana.
Visa, Mastercard, Blik, y, PayPal, PaySafeCard, Skinami, Skrill, Google Pay albo oczywiście krypto, moi drodzy, jeśli chcecie, link jest w opisie.
Uuu.
Ostatnio ja nie ukrywam swojego, ja, ja nie, zaraz, ja nie ukrywam, mam dużo na koncie, nie ukrywam, bo dużo, <laughs> dużo
Fejkejsik, fejkejsik. Oj, za dużo.
O, milionerek, milionerek.
ostatnio wygrywałem z Puzonikiem i Iwanem, e, więc no.
No dobra, ale ty masz całą chatę osiemset metrów, weź po
Niezły milionerek.
Ale,
prostu.
No.
ale na nową G-klasę, tak, jak to się mówi. <laughs> Moi drodzy, giveawaye standardowo, przypominam, to już są wygrane osoby, a tutaj możecie sobie wpłacić.
Jak to się mówi? Tylko ty tak mówisz.
Jeśli wpłacicie na przykład pięćdziesiąt pięć złotych, tak jak tutaj jest, to bierzecie udział w tym konkursie i każdym, który jest poniżej kwoty. E, no i oczywiście są do wygrania chociażby rękawisie i tak dalej.
To są puzonikowe.
Puzonikowe rękawisie, tak, ty z takich korzystasz.
Ja ich bardzo długo używałem.
Puzonikowe.
Słuchajcie, free case, ale,
Free case, free case!
Właśnie.
ale, ale, widzicie, który mam poziom?
Trzeba, trzeba.
dziewięć dwa, to oznacza, że się master
Nie widzę. O.
dziewięć dwa to oznacza,
odblokował,
Masterek,
a, że master,
bo ostatnio nie miałem,
masterek.
masterujesz.
no.
Że się masterujesz.
Dawaj jakiegoś, dawaj do Ruby dla beki.
O kurde, dziewięćdziesiąt procent jest na to? dziesięć procent na
No,
No, a
to?
ale ty też
jest
Okej.
Ruby, ty też Ruby.
dziesięć procent to bardzo dużo!
Ej! Budżet większy dzisiaj.
Właśnie o tym mówiłem! dziesięć procent to bardzo dużo.
zero dwa. To dzisiaj mamy większy budżet.
Dobra, większy budżet, nie ukrywam, za darmo, za darmo, tak to Mateuszku mówisz?
No i fajnie.
I ojciec słodki, to prawda.
To i ojciec słodki.
I owca cała.
Dzisiaj y, zakopujemy się w skrzynkach, słuchajcie. Wiem, że macie trochę budżetu, więc was wykorzystam.
No, powiem tak, po odcinku naszego kolegi ja bym powiedział, że nie jest aż tak ciepło.
<laughs> O, nieźle. A, masz problem?
Dobra, zrobimy sobie Chinatown, ale zrobimy sobie taki Chinatown.
Ej, nikt tego nigdy nie robił.
Robimy Chinatown, robimy w
Chinatown?
Za dziewięć koła skrzynkę, której nigdy nie otwieraliśmy, tak?
trójkę. Tak, tak.
Świetny pomysł, stary, podoba mi się
Okej.
Tak, zapraszam serdecznie.
strasznie, na pewno dołączę. Ja pierdolę.
Dobra, dochodzę, dochodzę.
Sprawdźmy ją, sprawdźmy ją razem.
Dobra.
Ech.
Czy to będzie warte? Niech wygra
Zerknijmy w głąb.
Ale, ale jaja
najlepszy, czyli ja.
Płomień
Nie no, nie
samuraja!
Chantico.
wygrywam jeszcze.
Czekaj, poczekaj.
Krycha, Krycha, co żeś znalazł?
A? Słuchajcie. No słuchaj, no na razie sprawdzamy, sprawdzamy. A co jest w ogóle z tego najlepsze?
Mhm. Czekaj, zaraz Royal będzie. O!
Eee, Tiger Tooth za piętnaście koła leci. piętnaście koła i się zwraca mocno.
A gdzie on? A gdzie on jest?
Butterfly, no.
Gdzie on jest?
Nie, gdzieś w skrzynce musisz poszukać, stary.
Zaraz u mnie będzie w ekwipunku.
Wsadź, wsadź tą wielką łapę i tam grzeb i szukaj.
Ta. O!
O kurde,
Trzeba to, ja to
Wielką
Puzonik.
zgarniam na razie.
łapę.
Za sześć stów trafił.
Wielką łapę.
Wielką łapę, ała!
No co? A jaką masz małą, jak dziewczynka?
Nie no, mam wielgachną łapę.
No właśnie, wilgachną masz taką łapę.
On <laughs> ma małego! On ma po prostu małego!
Czekaj, bo ja zaraz Royala zgarniam.
I nie tylko, nogę też ma dużą.
Kopyto?
<laughs> Kopyto. Syra, on tak
Nie lubię
Ej,
zamiesza w
kopytek.
dobra, jak na razie wygląda to tak.
skrzynce.
Ej, tysiąc pięćset złotych!
Dobra, o, w ogóle no.
Ej, co?
A i tak wszystko obkręca się dookoła Royala teraz.
O!
Kto
Tak, tak, tak,
No, bez
zgarnia Royala, ten
tak.
kitu.
zgarnia wszystko.
Jedna skrzynka i zmiana automatycznie.
Opa!
O!
No,
No i
Opa!
nieźle.
mamy księcia na
Essa!
Żeś
białym
Pokaż!
powiedział.
koniu.
Karambit Tiger Tooth Mateunio!
Talon może być.
No i trafił talonik za pięć i pół.
A! Nieźle, nieźle.
Może być, może być, może być, ale chciałem karambit.
Popłynął, popłynął.
O nie.
O!
Ha! Jak się czujesz?
Odgryza mu się!
A ten trafi Bowie Knife'a, patrz, bo jest śmieciem.
Jak się czujesz?
O, Huntsmana. <laughs>
Huntsmana. <laughs> Za mniej troszkę. Na razie jestem najbardziej w dupie.
O! Dobra, teraz
Aha.
Mati drugi raz?
karambit, teraz karambit, teraz karambit, bo ja karambitem
Co?
Nieźle.
takim gram, patrz.
Ta gówno.
A
O, masz
O kurde.
Ursus. Z dwa i pół?
Ursusa. <laughs>
No dwa.
Ej, o Jezusa. Mój dziadyga miał, to ja też mam. O, gota
O,
No jeszcze
jeszcze.
Golden.
kostkę kolejną? Ty, jakieś szczęście dzisiaj masz.
O.
Ja dzisiaj dobrze, dobrze.
Dobra, Royal dla mnie i nadrabiam gościa.
Powiem wam tak, ja nawet tak przegram dzisiaj wszystkie bitwy i tak nie narzekam, bo i tak ostatnio jest nieźle na waszych odcinkach.
Ta, ta.
W sensie ja wygrywam, <laughs> więc no.
No, najwięcej wygra Krycha.
Ale standardowo, standardowo, wszystko w życiu musi się wyrównać.
Ej!
Aha.
Maty kolejny raz.
No bez przesady!
Ale w życiu musi się wyrównać, więc ja muszę teraz u siebie przegrać, nie?
No bez kitu, tak jest zawsze.
Stiletto. Tak jest zawsze, u siebie zawsze przegrywasz.
A, ej, ej, trzy i pół.
No.
Ej, no nie, no!
Nie no, to są kurwa.
Co jest? Ty śmieciu!
To są jaja!
Ej, że on na odcinku u mnie nic nie trafiał!
Ile chcesz z nas zarobić?
Ja by...
Kolejny Ursus.
Jaki łachmyta!
Dawaj jeszcze jeden.
Ty no ja nawet jednego nie trafiłem, on ile?
A jakiego ja farta w tej...
Jaki dziad!
Jakbym teraz trafił tego, jakbym teraz trafił najlepszego dropa? No raczej nie.
Opa.
Pierdrot.
trzydzieści koła, dzięki chłopaki.
trzydzieści koła z takiego gówna!
Z ośmiu i pół, no i pff, co mogę powiedzieć, no. No co, no udało się mu, no.
No co?
No dobrze mu poszło, gratuluję,
Się żyje.
Udało się.
gratuluję.
Jak coś tam więcej budżetu, możesz, możesz droższe, możesz droższe.
Udało się.
<laughs> Mam więcej, bo ciekawe skąd ten więcej budżet. Dobra, dzisiaj się zakopujemy w skrzyniach.
Dawaj, spróbujmy.
Zakopujemy się. Dużo
Shaky?
Zakopane.
skrzynek.
Mój,
Shaky?
Shaky.
mój stary mieszka w Zakopanem i ja teraz patrzę, Jarka od razu.
Się zakopały.
No, a to
O, to jednak.
O, Aquamarine
A i tak
gówno.
Revenge.
najlepsze. To ja dzisiaj wszystko zgarniam, no elegancko.
Spokojnie. Do nadrobienia, do nadrobienia.
Wszystko dzisiaj zgarniasz? O! O!
O, nieważne.
O, coś gadałeś?
Może jednak nie wszystko?
A co jest najlepsze?
E, już sprawdzam. Na pewno nie to.
Gamma Doppler, e, Butterfly.
Huntsman, okej.
Ej, to i takie dobre, da się zgarnąć.
Za trzydzieści... Nie takie dobre.
No.
Ej! Chwila! Ta skrzynka jest chyba z dwadzieścia czy trzydzieści złotych droższa od tamtej. A możesz już skina razy dwa trafić. O, Mati znowu się odpala,
No nieźle. No to
Czekaj, właśnie a propos tego
dobra.
powiedziałeś.
skina. A propos de
Skina
Ale on coś
facto,
razy dwa.
lepszego trafi pewnie.
Butterfly'a poproszę! O, może...
Okej, nie.
No ale
Powie!
Nie.
gówno.
<laughs>
Ale, ty, ale jest git.
E, ty co się tam, Iwan, śmiejesz? Ty nic nie trafiłeś
Stuwa w
O, mamy.
jeszcze. No dobra, nieważne.
plecy, no. O!
O!
Po co ja to mówiłem?
Co? Coś? What are you talking about? Teraz butterfly.
Ale gówno traf.
I...
O, może być.
Flipa, najlepszy trafił.
No, flip. O,
Najlepszy trafił.
No, wiesz, takie, takie tam na razie bez różnicy, nie?
Fajdana! No, bo
O, na razie to tak.
Ale gamma!
Gamma Doppler już daje dużo, no.
Gamma Dopla. O, no i dobra, kolejny śmieć się odpalił.
Oj, kurde.
Coca-Cola espuma!
O, dobra!
O, dobra, G G!
Dobra, dobra!
G G, G G.
Mati, wychodzimy, wychodzimy, tu już nie ma co oglądać.
G G, G G. Dobra, to już nie ma co, szczerze nie ma co oglądać już.
Panowie, panowie, jak tam na dole?
Nie ma już co oglądać.
Jaka pogoda na dole?
Nie ma co. Mam nadzieję, szczerze, mam tylko nadzieję, że już nie trafię Royala, żeby się tej kur...
Te, też już mam nadzieję, że teraz już nie trafię Royala.
rzucać. No, też mam nadzieję.
Jaka pogoda? Jaka pogoda na dole?
No, dobra, to jednak...
Mhm.
Jednak mu się trafiło coś.
<laughs>
<laughs> Ja pierdziel.
Ale jaja
Mhm.
Ale moimi trzema dychami się przejmowałeś, Krycha.
ty.
On ma już k***a trzydzieści siedem sam.
No, już ma prawie pięćdziesiąt.
O, jeszcze dwa gamma dopplery, dzięki,
No.
Co prawda bitwa kosztuje dychę, ale to nie jest dycha, to jest realnie trzydzieści tysięcy ta bitwa kosztuje, bo każdy z nas daje dychę.
dzięki za trójkę. No tak, no ale ja dałem dychę.
No ta, no.
Nie, no bo tak jest.
<laughs>
Nie,
O
O!
Krycha! To już traf tego gamma, traf tego gamma, żeś mu
nie! Niech będzie
Dziękuję!
zabrał!
Gamma Doppler, jak nie to już... Dobra, nieważne,
O, dobra, to
Dziękuję,
nieważne.
gówno.
Masz najsłabszego skina, jakiego się dało z tego.
dziękuję! Nie, ale nie trzeba było, nie trzeba było.
No wiemy, że nie trzeba było, przypadkiem się stało.
No.
<laughs> To co, Puzon, Puzon jeszcze
No my powiedzieliśmy, że my nie chcemy już.
Yy, nie.
jakiś Royal, co? Daj Royala.
Jakby ci to zabrał za trzy dychy, to byś się
Nie, Royala.
Alem się cieszył, o
płakał.
Daj
Jezus,
<laughs> Ale by
Royala.
alem się cieszył, jak małe
była beka.
Daj Royala.
dziecko.
Daj Royalka jakiegoś,
Ach.
Nie, jest salnik, zgarniasz, no.
kochany. Daj Royalka, daj no. No i koniec!
A, dobra.
Koniec.
Ile?
pięćdziesiąt parę.
Widzowie, co mogę powiedzieć?
Yeah.
pięćdziesiąt sześć z trzydziestu, prawie razy dwa zrobił.
Się gra się ma.
Znaczy razy dwa z wszystkich, ale no.
Przypominam, co powiedział na początku Gilathiss, że nic nie trafiłem tu.
Dawaj jakieś fajne,
<laughs>
Śmieciu.
selnij coś, no.
O! Dostałem Music Kit. Nice. Dobra.
Music?
Easy for N, N,
Sense,
Chwila, po co ja to robię?
N, N.
sense.
Ja mam tu jakieś takie...
U.
O, jakieś...
Weź takie.
A, Wild Lotus, dobra. Nie mówię, że wydam wszystko, ale...
Dawaj, napierdzielamy się troszeczkę. Coś fajnego.
Dawaj! Daj
No, idziemy w
Bo
mi go
górę, idziemy w górę.
ty dzisiaj, ty dzisiaj takie, ale ty dzisiaj
zjeść!
Pniemy się.
takie bitwy, że trzymają długo w napięciu, kur... robisz.
Ta.
Znaczy, trzymają...
Arkany, ty, dawaj!
Trzymają w napięciu chyba, że jakiś śmieć trafi Gamma Dopplera Butterfly'a.
To prawda, to prawda, to już psuje całą zabawę,
To dawaj, dawaj kolejnego trochę.
Wtedy już się nie chce oglądać.
no ale słuchaj.
I ty, Iwan, Iwan, szczerze uważam, zepsułeś teraz całą możliwość oglądania dla widzów. Zepsułeś to po prostu.
Tak, mega jesteś w
Jak już,
Sorry widzowie,
porządku.
jak już chcesz trafiać takie rzeczy, stary, to pod koniec, a nie.
jestem kurwą.
No.
Ha, no dobra.
No tak, to, to, tak, to, to wstyd.
Widzowie, no, sorry.
Szczerze zachowałeś się mega frajersko, ale to nic, stary, to klasyk
No, mega nie fair
Sorry.
u ciebie.
względem widzów, naprawdę. Wszystko zaspoilerowałeś, stary.
Czekaj, ja teraz... Ja teraz dam dla widzów.
E, chwila, co tu mamy? Bo tu nie patrzyłem. Dragon Lorka, Dragon Lorka.
Dragon Lora, Dragon Lora.
Okej, no to jeszcze Dragon Lore
Dobra, ja na razie tutaj
W
trafię i możemy
dobrze lecę.
puli ponad
być git.
Marble Face'iki.
trzydzieści koła z naszych wszystkich wpłat.
Okej, Golden Coile jakieś,
Okej.
Ja ostatnio tyle wygrałem, że nawet powiem wam, nie jestem zły, jak przegrywam, szczerze.
tego. Ej, dobra, ale taka, taka opinia, opinia.
No.
Czy wy uważacie tak samo jak
Witam, witam.
O.
ja, że Puzonik jest gejem? Ale nie, chodzi mi o to, że...
<laughs>
Patrz.
No dobra,
Śmieciu, co
Dobra, do
piętnaście koła?
tam gadałeś?
nadrobienia, do nadrobienia,
osiem
O, do
do
gdzie, o Jezus.
odrobienia!
nadrobienia! Tak,
No dawaj.
Do nadrobienia, ale no.
ale słuchaj, że Golden Coile to są najbrzydsze emki w całej grze i nie da się na nie patrzeć, bo ja nie mogę, one są ohydne po prostu.
Aha.
Golden Coile są najprzy... I, i pomijesz totalnie te wszystkie skiny za siedemnaście groszy, tak?
Czemu?
Wszystkie, wszystkie. To jest tak gówno.
Okej, dobra, czyli rozumiem, że rozumiem, że jak będziesz miał Golden Coila, to mogę ci o tym przypomnieć i wysłać ci e, Q S jakiś.
Miałem, miałem, ale oddałem szybko.
Dobrze, dobrze. Hear me out. Więc następnym razem
O!
O!
zamiast wyciągnąć Golden Coila, wyciągasz dwadzieścia siedem tysięcy skinów za siedemnaście groszy.
Dobrze. Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
<laughs>
I chcę zobaczyć to, chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć w dwudziestu siedmiu magazynach na twoim koncie.
I wyślę ci, wyślę ci blikiem. Dobrze, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Wyślę ci screenshota.
dwadzieścia siedem magazynów, stary, jakiegoś M cztery A jeden S, coś tam.
Ej, dorzućcie mi coś, panowie, bo ja tutaj więcej bym
Nie, spokojnie, czekaj,
No Mati, też już zepsułeś
chciał.
bo ja...
cały opening, co ja mam ci powiedzieć, śmieciu?
Dorzućcie mi
Właśnie.
A żeby cię Iwan przegonił.
troszeczkę.
Jeszcze na koniec.
No, zaraz zobaczysz.
No nie mów tak, nigdy tak mów, bez przesady, to jest śmieć, który ma wszystko.
Zaraz zobaczysz. Dragon Lora zobaczysz.
O, Dragon Lora, chyba w twojej dupie.
Ale rękawiczki trafiłeś.
No ale dziewięć koła mu dodałem, no.
<laughs>
No to dorzuć, dorzuć jeszcze.
Prawie. Jeszcze dorzuć, jeszcze, jeszcze
Kurde faja.
Dorzuć jeszcze, dla Mateunia.
daj kilka sztuk, no.
Dla Mateunia jeszcze coś.
Jakie gówno to daje, ja pierdzielę.
No, na razie powiem wam tak, nie wrócimy chyba do tej skrzynki za szybko.
No i...
No, chyba nigdy.
Oj.
No.
czterdzieści trzy tylko.
czterdzieści trzy, e, to i tak słabo.
Mua, mua.
Troszkę gorzej, ale no.
Słaby jesteś.
A, jestem na plus.
Słuchajcie, powiem tak, co od was zabrałem, to wam oddaję.
<laughs>
No, laby.
No to miłe. Laby!
No to akurat fajne.
Ej, w labach są chyba fajne rękawice.
Zobaczmy. E, na trójeczkę.
To akurat przyjemne.
Dawaj, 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 dawaj.
Na trójeczkę, bo mi źle przez...
Tutaj są... Nie, White Lotus najlepszy.
O, tutaj, tutaj już jest czterdzieści w puli. czterdzieści już jest w puli razem.
No to, no to o.
O. O. Chciałem... O, o, chłopaki.
O, w dupę. O, w dupę.
O, chłopaki.
<laughs> Nie, chwila, to jest tego typu skrzynka?
Dobra, rozumiem na ten, na czym ten case polega.
A co to jest za banger?
E, no, Banger to jest White Lotus.
Wild Lotus. Chwila, ta skrzynka jest droższa od tamtej.
Ale Krycha, Krycha, przegrywasz!
Chwila, ta skrzynka jest droższa od tamtej i jest skin o połowę tańszy?
Bo zobaczysz.
Krycha, zaje... bitwa, zaje... bitwa jak na
No ja
Zaraz royale będą
razie.
widzę, widzę.
lecieć.
Ja pier...
Mati, jaki drop!
O.
Ej, to chyba...
Wszyscy mamy tyle samo.
To chyba nie będzie zbyt...
O, dobra.
O!
O,
O!
Kryszka się odrabia.
nieźle! On se wybrał!
Czyż to jest ten moment?
On se wybrał case'a!
Czy to jest ten moment?
Nie, to jest dycha.
Siedem koła?
Welcome.
A,
O kur...
O!
cztery i pół.
Stary, to trzynaście koła daliśmy na te skrzynki.
O. O!
A, ty,
Aha.
Chyba że Double Royal!
Kryszka!
Proszę, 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 lepsze, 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 lepsze.
O, też drogie.
Ja, dobre.
Okej, dobra. Jest lepiej, siedem i pół.
Siedem.
Jeszcze nie wygrana, ale już bliżej.
Ja pierdrut, dajcie tego Royala!
Ej, Krycha, bo mamy po dwieście złotych, ci za dużo nie dokładamy.
Ej, ale dobra, dobra, dobra.
No, bez hitu.
Nieważne kto już wygra, na pewno będzie na
O!
O, czekaj!
plus. Na pewno będzie na plus.
Dobra, White Lotus, White Lotus, proszę!
Dobra, jak trafisz coś to... Dobra, okej.
O, dobra, trafił.
No, no dobra, dobra.
Okej.
A to tylko ja jestem śmieciem.
No tak, właściwie tak.
Na razie. Tylko na moment.
<laughs> Ja trzysta złotych.
Dobra. <laughs>
<laughs> No nie postarałeś się aż tak.
<laughs> Jednej skrzynki nie zwracam, jednej skrzynki nie zwracam.
<laughs> No jeszcze nie, jeszcze nie.
O!
O, o!
O! Nie!
O!
O kurwa.
Nie!
O kurde, White Lotus dla mnie?
Nie, proszę. No i kurwa,
O, to samo, to samo, to samo
Nie, ole gówno.
dobra. O!
macie mniej więcej.
Dobra.
Ale gówno, ty.
A ja? A ja?
No masz, Ateris.
A ja? A ja? Ja, kurwa!
Ej, ej, Iwan, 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 nieważne kto wygra, ciekaw jestem, czy Mati dobije sześćset sześćdziesiąt złotych, czyli wartość jednej skrzynki do końca.
No. O kurde.
Zamknij mordę!
No, no i dobra, jestem w dupie ciężkiej.
A ja?
<laughs>
A ja? A ja?
Nie ma opcji, dobra, wał ze mną.
Ja pierdród.
Mówię, mówię, może chociaż raz wygram, może chociaż raz.
Czekaj. A ja?
Spokojnie, jeszcze White Lotus jest.
Chłopaki!
<laughs> Stary, dawaj te sześćset złotych, uda ci się, wierzymy w ciebie.
sześćset złotych dobijaj, stary, bo na razie sześćset nie dobijasz.
Stary, wierzymy w ciebie.
Może.
O!
O, jest Mati!
Zgarniam? Ty, White Lotus?
Ty, jak White Lotusa zadupi.
Dokładasz się Iwanowi, brawo!
Nie, jak White Lotus...
Albo wygrywa.
Dobra.
A.
O nie.
No dupa.
To się dokładam.
Ale dobra, dobił sześćset sześćdziesiąt, nawet przebił.
Nice.
Jej!
No.
O!
O, Krycha zgarnia.
Dobra, dobra, może.
O! Nie, na pewno, na pewno mnie wyprzedza już, na pewno mnie.
Ale żeby zrobić duży dystans, bo jeszcze jest ostatnia.
Nie.
O, nie aż tak dużo.
Nie!
O nie.
O nie, jeden z gorszych, jeden z gorszych ma szansę to... O nie, on dalej wygrywa!
O, wygrał.
Dobra. Ale gówno.
Ta bitwa Krycha w ogóle. Fajne skrzynki znalazłeś.
No fajnie, on, on fajnie dostał, no, no
Ugłem.
No fajne, żeś, fajnie, żeś bitwę dał.
fajnie. Dobra, robimy ostatnią bitwę, taką honorową dla mnie i dla ciebie, Mati.
Ale taką długą też, no.
Nieważne, który z nas musi któryś z nas wygrać, stary.
To prawda.
Babuszki.
Babuszki, ja lubię babuszki.
<laughs> Wiem.
Babuszka to mi się dobrze kojarzy.
<laughs> Lubię babuszki, wiem, no.
Z dziewięćdziesiątego piątego babuszka.
Lecimy.
Dobra, co tutaj leci najlepszego?
E, już sprawdzam.
O, fajne. O nie, to już, le to już poleciało raz.
Gamma Doppler, to co już jeden bot Iwan trafił.
Dobra, dochodzę.
<laughs> Ja też.
Nie bot Iwan!
No dawaj, to nie udawaj, że budżetu nie masz, stary!
Sprzedawałem, no.
Co ty sprzedałeś chyba duszę, stary diabłu, żeby to trafiać.
No to patrz, no to patrz teraz właśnie.
No ale trafiłeś skina, stary. Ta
A
Ale czekaj,
skrzynka kosztuje prawie siedem stów.
ja!
czekaj, czekaj.
A ja!
Już kosk.
A ja!
Dobrze ci idzie Puzonik na tym środku.
Słuchaj, jak dla mnie możesz takie kostki trafiać do końca.
O!
O!
Mati w końcu, no.
O, bleć.
O, fejda.
Mhm.
I'm faded!
I bez Royala?
Mm, na razie babuszka
O Boże.
<laughs> Yeah.
niespecjalnie, ale zobaczymy.
Dobra, nuclear.
Bleć.
A, gówno.
Teraz mnie zabijasz, Krycha, uspokój się.
Imo. Imo jeden. O, no i dobra.
O, dobra, G.
O!
Ja nie wiem, o co z nim chodzi, naprawdę.
Miau, miau, miau,
Nie, nie
Okej, nie tak źle.
miau.
jest tak źle.
Nie tak
A,
trzy K.
źle.
cztery? Jakie gówno.
Nie tak źle, no. O.
A, statyczki za to też.
Brawo, Mati!
No i masz...
Dzięki.
Ładny ten maskuczy.
Brawo, Mateuszku!
O, kill confirmed.
O, teraz ja
O!
O, zatyczki, brawo, Kryszka.
zatyczki mam. Dzięki. Se zatknę.
Ładnie lecicie.
O, teraz są super pistolety.
Ładne koby. Ładne koby, Kryszka.
Sup, supa pistola.
Dzięki, dzięki. Factory New.
O, ładne wszyscy mamy.
O.
Dzięki,
No, takie,
<laughs> Ale równo,
chłopaki, dzięki.
takie szybkie.
nice. Serenkę podaliśmy, kolejne dziesięć.
O, kill
Dobra,
O, kill
confirmed, słabo.
ups.
confirmed. Ta, no, Asimov, super. Super Asimov, wspaniały.
Royal!
O, wszyscy coś.
O, Marble.
Wszyscy kostki.
O, oczywiście najlepsze. Najlepsze śmieć.
<laughs>
O, ja teraz
<laughs>
Ej, ale gdzie royale, gdzie
zatyczki, bardzo ładne.
Ładnie.
royale, halo?
Ej, ty mnie doganiasz, what the f...
O, Uzi. Ko
Żartowałem?
No, niezłe doganianie, jak trafiasz kosę za każdym razem.
Goldbrick. O! Mam fajne!
O, osiem stów!
Cherries, no.
Ja lubię tego skina.
Dobra, Royal.
Mhm.
O!
O kurde!
O, Mati.
Przeganiasz mnie zaraz.
Ty, zaraz się łapnę.
Mati, przegoń go, proszę cię. Mati, odrób to, proszę. Ja już mogę przegrać. O,
Przeganiasz mnie? Nie.
O nie.
no dobra.
Czekaj, czekaj!
Ale jeszcze masz blisko jesteś,
Mati, traf tego
O, makro!
blisko.
royala, proszę cię już.
O! Nie, dobra.
Gamma Doppler do...
O.
O, nie aż tyle.
Czekaj, a do ośmiu stów, jaki ładny, czekaj. O, gówno.
O, Dragon Tattoo, tu, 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 tu.
No super, to się dokładam tylko.
Czekaj, rojalek, rojalek!
Royalek albo Mati, albo gówno.
O, dobra.
No i jeszcze ten śmieć dostanie royala na koniec.
<laughs> O, ile te gówno?
A, paskudny.
O, dwa koła, o mój Boże.
Dobra, dawaj Kryszkę jeszcze jedną strzelnij coś, no bo tak się znowu, że on wygrał. <laughs> Bez przesady, że to, to widzom pokazywać?
Właśnie. No właśnie, nie chcę, żeby to się tak skończyło. Dobra. Mogę tak?
Cztery nitra.
O.
Nie, nie możesz.
Czekaj, ja mam tak w ogóle?
Nie, sprzedaj coś.
Dobra, tu mam jakieś pierdodlety.
Sally go, Sally go, Sally go.
Dobra, ostatnia, ostatnia.
Dobra, pięć nitrów. Jak on to wygra, to więcej z nim nie gramy i tyle ich.
No, proste.
A, no i dzięki, dzięki, cześć.
Dobra, git.
No, już w porządku.
Dobra, pięć, mam pięć szans na Royala, stary.
No, flipek.
No to gówno.
I jak na razie gówno wszyscy.
Krycha, dobra. Krycha może wygra pierwszy raz. Fajnie było.
Może w końcu u siebie, no ta.
Ej.
Jets! O, Blaze.
No, za Blaze.
Czekaj, jest git, jest git, jest git. Te dwa koła różnicy.
No, nie Taiji.
Okej.
O, trzy.
<laughs> Okej.
Mm. Mhm.
O
Good night.
Więcej.
cztery.
O, ja mam najlepszego!
Ej,
A, to
Super.
yo!
gówno.
Niemożliwe, nie istnieje.
Ale
O.
O, no to kto wygrał?
gówno.
O, ten debil. Ja p***. Selni jeszcze coś, Krycha, proszę.
No ja nie wiem, co jest z nim, z tym śmieciem walnięte.
Proszę, nie chcę tego, nie chcę tak kończyć!
Ale jajka!
Nie chcę!
Ale jajka minimajka, ty.
Dawaj jakąś petardę za te dwanaście koła, zrób jakbyś...
Teraz, teraz, zac teraz zaczynam się już denerwować, bo już rzeczywiście zaczynam wychodzić na minus. Względem tego, co było. Z tym śmieciem.
Zapewny siebie byłeś przed odcinkiem, stary.
Dobra, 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 jest git, jest git, Kryszka, jest git, nie przejmuj się.
Mhm.
To już za, za mocno emocje wle... O!
No ale drop.
Oh.
Ale drop. sześćset złotych.
<laughs> O!
Jest dobra.
Kryszka, dobrze, dobra, koniec
O!
Jest!
zabawy.
Dobra,
White
Wild Lotus! Wild
pierwsze.
Lotus sto dwadzieścia sześć tysięcy, sto dwadzieścia sześć tysięcy!
Lotus! Wild Lotus!
O, Pandory są
Pandory za
Dobra, tak
drogie.
cztery!
jest dobrze.
Nie, za trzy.
Nie, za dwie.
O, nie najlepiej, ale jest dobrze. O, dzięki ma.
O, dorzucam
Okej.
O,
ci, dorzucam ci, dorzucam
Ej,
jeszcze cztery koła.
ci!
dobra, Kryszka chyba, teraz
Widzisz, Kryszka?
Iwan, dawaj teraz Royala, ale słabego.
Kryszka chyba. Nie, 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 nie.
Ja ci dorzucam, Kryszka, kolego, jesteśmy kumplami, kurwa. O, o kur...
Dobra, ja gówno,
O,
Dobra.
ja gówno, okej.
dobra!
Dobra,
pięćdziesiąt osiem.
Aaaa!
Krycha odkuł cały odcinek w jednej bitwie. Dziękuję bardzo.
Odkułem się.
Ha, czyli ja jest, czyli ostatecznie tylko ja jestem.
Teraz się jest git.
Czyli ostatecznym ch...
Fajny odcinek.
jesteś ty, to prawda, no.
No, fajna zabawa.
No, no, to prawda, prawda. Nie ma co się oszukiwać.
<laughs>
W każdym razie, moi drodzy, oczywiście z kodem Gilathiss macie więcej, bo aż dwadzieścia procent przy każdym dodawaniu więcej, wiele form płatności, do każdych stu złotych dwadzieścia złotych więcej.
Fajnie.
No i oczywiście jeszcze giveawaye zapraszam. Jeśli chcecie, to ładujcie, a macie oczywiście szansę wygrać.
Kawawaje.
Trzymajcie się, linki do chłopaków w opisie. Pa, pa!
Gilathiss!